Chodźmy naokoło.
Ludzie! Wszedłem na dach!
Uwielbiam mokre barierki. O, idealnie śliskie lądowanie. Krystian Kowalewski, cienias.
Chcesz energola? Ja już nie mogę.
Nie, nie, nie chcę energola.
Masz niską podeszwę? Nie szkodzi.
W sumie to ten drążek jest okej. To ja mam słaby chwyt.
Muszę zażyć coś na uspokojenie przed treningiem.
A macie jakieś krótkie i obcisłe koszulki?
To ja zniszczyłem ten murek.
Nie będę jechał na drugi koniec Polski na jakiś zlot. Mam miejscówki u siebie. Tak, wiedziałem, że tu nie wolno wchodzić. Siłówki w parkour są najważniejsze. Zrobiłem fajny skok, ale nie będę nagrywał. Storror? To chyba jakieś randomy. Jak jestem z dziewczyną na spacerze w obcym mieście, to się przecież nie będę oglądał za miejscówkami. Plac zabaw jest tylko dla dzieci. Chodź, znam dobrą miejscówkę. Jest parę kamer, ochroniarz. Nie, ta ściana nie jest śliska, ja jestem słaby.
A może by tak ochraniacze do parkour? Bardzo dobry pomysł.
Już ci wysłałem te nagrywki. Najtrudniej jest zaimponować żulom. Kolejna siłownia zewnętrzna.
Może kupię sobie rękawiczki do treningu?
Tylko mi tego nie nagrywaj. Nie mówi się tracer albo freerunner. Mówi się parkurowiec. Ło, mam nadzieję, że mi tego nie nagrałeś.
Moja pierwsza miejscówka, to się zapomina.
Jak zaczęła się moja przygoda z parkour? W sumie nic ciekawego, nie ma co opowiadać. Zarabiam miliony na mojej pasji.
No tak, wiedziałem, że to jest prywatne osiedle. Wychodzę na trening, nie będę uważał.
Bardzo chętnie nagram ci dziesiąty raz. Pamiętajcie, najważniejsze, niebezpiecznie i bez pasji.
O, fajna miejscówka, ale najpierw się rozgrzeję. Co miałem krzyczeć?
O tam, żeby się w lody rozleciały. Dawaj, dawaj.